Nazywam się Paweł Kobielus. Od 25 lat prowadzę gospodarstwo ekologiczne Brzozowy Gaj. Propaguję samowystarczalność i zdrowy styl życia. W 2012 roku wraz ze znajomymi nabyliśmy w Kotlinie Kłodzkiej 14 hektarów ziemi z chęcią stworzenia tutaj ekoosady. Główną ideą tego projektu jest stworzenie struktury społecznej opartej na jednohektarowych, autonomicznych i w miarę możliwości samowystarczalnych siedliskach, w których panują zasady dobrosąsiedztwa i pomocy wzajemnej. W sierpniu 2013 roku jako pierwszy rozpocząłem budowę nowego domu na terenie ekoosady. Technologia powstawania tego budynku opierała się na drewnianym szkielecie, który wypełnialiśmy kostkami słomy i chcieliśmy obłożyć tynkiem glinianym. Podczas warsztatu budowania ścian z kostek słomy w dniu 18 sierpnia 2014 roku doszło do wybuchu pożaru. Jego przyczyną był brak zabezpieczenia przeciwpożarowego podczas używania szlifierki kątowej. Tego dnia wiał bardzo silny wiatr, który spowodował błyskawiczne rozprzestrzenienie się ognia. W przeciągu kilkunastu minut budynek uległ całkowitemu spaleniu. Po tym tragicznym wydarzeniu wielu ludzi ofiarowało swoje wsparcie i pomoc. Stworzyła się grupa chętnych do odbudowy domu. To zadecydowało, że się nie poddaliśmy i wspólnie postanowiliśmy, że chcemy zrekonstruować budynek. Jedynie dzięki Waszej pomocy będziemy w stanie to osiągnąć. Ten dom może powstać jedynie za pomocą akcji społecznej, w której każdy może wziąć udział. Możesz się do tego przyczynić, wspierając nasz projekt finansowo lub pomagając własnoręcznie w trakcie kursu budowania. Pragniemy, aby zrekonstruowany obiekt był dostępny dla wszystkich pasjonatów budownictwa naturalnego. Nowy szkielet domu będzie ulepszony przez ekspertów, tak aby pogodzić wymogi konstrukcyjne z łatwością układania kostek. Rozpoczęcie budowy planujemy wiosną 2015 roku, a główną siłą wspierającą będą uczestnicy organizowanych warsztatów. W zakres prac, które chcemy wykonać, wchodzi postawienie szkieletu parteru i poddasza oraz położenie więźby dachowej. Zebrane fundusze będą przeznaczone na zakup drewna. Na naszym siedlisku będą też prowadzone warsztaty i kursy związane z samowystarczalnością, ekologiczną uprawą ogrodu, zielarstwem, przetwarzaniem żywności w warunkach domowych i tym podobne. Zapraszamy wszystkich do tworzenia tego miejsca, które ma się stać ośrodkiem propagowania zdrowego stylu życia. Jeżeli chcesz, aby powstawały i rozwijały się nowe ekowioski, twórz je razem z nami. Wszystkich wspierających zapraszamy do wybierania atrakcyjnych nagród i z całego serca dziękujemy za wpłaty.